Czy ktoś tam jeszcze jest? Bo jeżeli tak, to witam w nowym filmie. I ja widziałam w komentarzach, że spora część z Was powątpiewała, że, że wrócę, że wrócę kiedykolwiek. No ja tak zakładałam, że właśnie zajmie mi to tam plus minus te dwa tygodnie. Słońce wyszło? Dawno nie widziałam słońca. Okej, witamy słońce. Kontynuując, ja lubię do Was gadać i tak potrzebowałam tej przerwy też, jak widzicie po tytule. Trochę się w tym czasie wydarzyło. Moje życie, moje życie się zmienia i już właściwie się zmieniło przez te ostatnie tygodnie, a co będzie dalej, to zobaczymy, zobaczymy. Um, tak więc w ogóle jeszcze tak tylko dopowiem, że e, mam nowy telefon i to jest pierwszy film, który w ogóle nim nagrywam i nie wiem za bardzo, co wyjdzie. E, <laughs> tak więc mam nadzieję, że będzie jakaś ostrość, będzie jakiś w miarę dźwięk. Zobaczymy, możecie dać znać w komentarzu. I też już na początku może tak um, ostrzegę, że ten film, mimo że pewnie będzie krótki, to będzie bardzo chaotyczny, bo nie przygotowałam sobie jakiegoś planu, a pewnie powinnam, bo zapomnę o połowie rzeczy, które, które chciałabym powiedzieć, ale też z drugiej strony, e, tak patrząc na doświadczenie koleżanek, które mm, starały się wrócić na YouTube'a, które tak to przesuwały, przesuwały, no bo, no, bo jeszcze tam coś trzeba dograć, a bo to, żeby miało ład i skład. U mnie nie. U mnie nie musi być. Nie, zdecydowanie nie. Ja właśnie sprzątając y, swoją szafkę nocną, znalazłam statyw i stwierdziłam, dlaczego dzisiaj tego nie nagrać? Dlaczego? Co jest nie tak z dniem dzisiejszym, żeby po prostu postawić <laughs> przed sobą statyw, telefon, na chwilę do Was pogadać. I to będzie taki mój powrót. Mam nadzieję, że będę dawała radę, przynajmniej na razie nagrywać taki chociaż jeden vlog tygodniowy. Dzisiaj sobie go przegadam, ale takie następne to już e, może będzie coś poza domem. I znowu to, to słońce, ja nie wiem, wie, że nagrywam i tutaj chce mnie doświetlić. Okej. Niech tak będzie. No ale ja wiem, ja wiem, taki wstęp, wstęp o niczym, a tutaj spotkaliśmy się, żeby porozmawiać o temacie głównym. Tak, wie, no teraz to ślepno. Jestem w ciąży. To nie jest żaden clickbait. W ogóle robić takie clickbaity to już naprawdę ktoś musi mieć tam w głowie coś nie tak. Um, będzie dziecko. <laughs> Nie no, powiem wam, że mm, nie, te, ta pierwsza część przynajmniej ciąży mm, nie jest dla mnie szczególnie łatwa i no też mam wrażenie, <laughs> że to widać. Ale po prostu w pierwszej ciąży tak nie miałam. Tutaj bardzo dużo nudności, mdłości, jestem ciągle zmęczona.
Też jest mi po prostu słabo. I teraz, kiedy to nagrywam, już nie jest tak źle. Nie jest tak źle. Natomiast y, wcześniej no, sporo czasu miałam wyjęte z życia i to tak wyjęte, że miałam problem, <laughs> żeby wstać z łóżka i wiecie, tylko łóżko, łazienka, to, to, to było moje życie niesamowite, wiem. No, ale teraz już mam nadzieję, że po prostu mm, będzie lepiej. A przynajmniej do tego momentu, kiedy będę już ogromna z wielkim brzuchem i nie wiem, zacznę się toczyć. Mm, więc cieszę się tym, tym, co jest, bo jak sobie przypomnę, co się działo miesiąc temu, czy dwa miesiące temu, to, to było źle. I ja na <laughs> początku, wiecie, nie wiedziałam. I też nie zdawałam sobie sprawy, że już pierwsze dni ciąży, pierwsze dni e, mogą dawać tyle różnych, czy ja mogę powiedzieć skutków ubocznych? No takie to, to tak chyba brzydko, nie? Um, mam też y, tak, tak nie bardzo z mózgiem. <laughs> Nie mogę czasami znaleźć słów i to takich, wiecie, podstawowych słów, więc też musicie mi to wybaczyć. Mm, ale no te pierwsze dni, właśnie chodzi o to, że pierwsze dni, nie że jakiś tam, nie wiem, piąty tydzień, szósty, tylko te pierwsze dni były dla mnie ym, zaskakująco ciężkie, bo byłam mega zmęczona. I ja wtedy <laughs> robiłam badanie C R P, o którym Wam mówiłam, nie wiem, czy w ostatnim filmie, czy w przedostatnim, mm, robiłam badanie C R P, żeby zobaczyć, czy to nie jest czasami, nie wiem, jakiś nawrót, czy coś, że dlaczego ja jestem taka zmęczona. I jeszcze pisałam, <laughs> pisałam do mojej przyjaciółki, wiesz co, ja chyba mam jakieś y, mega długie i najbardziej intensywne P M S, napięcie przedmiesiączkowe y, w życiu. Ja nie wiem, co się ze mną dzieje. Ja po prostu płaczę, wkurzam się, nie panuję nad tymi emocjami. I tak nie, nie powiązałam tego do końca. Potem się okazało, że rzeczywiście to ciąża. No też nie wiedziałam, czy, czy w ogóle dam radę z endometriozą. Poczekaliśmy, żeby powiedzieć córce o tym, to poczekaliśmy, aż do ginekologa pójdę, że się upewnię, że wiecie, jest serduszko bije i tak dalej, żeby też nie wzbudzać u niej takiej ekscytacji, bo po prostu dla niej rodzeństwo to jest największe marzenie świata. Więc poczekaliśmy, chyba nawet dosyć długo. No i, i tak wyszło, że wszystko jest okej. Też my oboje z mężem jesteśmy takimi ludźmi, że mm, Bardzo przekonują nas do wielu rzeczy badania naukowe. I ja wiem, że niektórzy mówią, no dobra, tam lepiej, nie wiem, ja to wolę kierować się sercem, a ja intuicją. No a ja mam takie, że u mnie bardziej mózg. Nie wiem, mój, <laughs> mój mąż to w stu procentach mózg. Aż, aż za bardzo, powiem wam. Um, no i bardzo mm, śledziliśmy um, i teraz, też przez ostatnie lata, czy jakoś ta ciąża może mieć powiązanie z nawrotem. I wyszły takie badania. Um, postaram się je podlinkować, bo może ktoś jest w podobnej sytuacji, że to nie w ciąży jest problem. Mimo że jest to obciążenie dla organizmu i ja od samego początku, jak tylko się dowiedziałam, że jestem w takowym stanie, odpuściłam praktycznie wszystko, co mogłam. I stawiam zupełnie inaczej niż w pierwszej ciąży. Stawiam na spokój, stawiam na brak stresu. Tak jakby wszystko inne, co mogę przełożyć sobie, tak wiecie, na kiedyś, na kiedyś, przełożyłam. No oczywiście dalej jestem mamą już sześcioletniej, bo niedawno miała urodziny, sześcioletniej córki, no i tego nie zawieszę, <laughs> prawda? Ale um, wszystko, co mogłam w życiu, zawiesiłam. No ale też przez jakieś półtora miesiąca nie byłam w stanie za bardzo, nawet jakbym chciała, to, to i tak musiałam zrezygnować z bardzo wielu rzeczy. Um, no i widzicie, nawet nie wiem, od czego zaczął się ten wątek w mojej głowie. No wiem, że tam nowotworowo zaczęłam i pamiętam, jak na Malcie, jeszcze przed przeprowadzką, um, miałam taką rozmowę z lekarzem prowadzącym i on um, tak mnie zaskoczył, bo ja nie zadawałam mu w ogóle pytań, nic o ciąży, o dzieci, kompletnie zero. I on mówi, no Magda, jeżeli chcesz zajść w ciążę, jeżeli chcesz mieć dziecko albo dzieci, no to nie czekaj, nie? Działaj. I dla mnie to było takie, no jak? No, no że nie. I cały czas miałam w głowie, mm, no, no mylnie. Ja wiem, że tutaj będą różne zdania na ten temat i ja tego filmu nie wypuszczałabym, gdybym sama nie miała już tego przepracowanego w głowie, że jeżeli ktoś mi napisze jakiś niefajny komentarz, to że ja to będę brała do siebie. Jeżeli widzicie ten film, to znaczy, że i, już jest poukładane, jest poukładane. Ale miałam wtedy takie, że no, no co on gada? No jakie dziecko? Że przed chwilą przecież jeszcze walczyłam o życie, jeszcze dziecko?
No nie, no nie, że, że no po prostu, że, że nie, że to jest um, takie nieodpowiedzialne z mojej strony. I ten temat ucichł. Bardziej mój mąż właśnie śledził jakieś różne badania, on się tym bardziej interesował. Dla mnie to było zbyt smutne, żeby jakoś, wiecie, więcej dowiadywać się na ten temat. Poszłam do pani hematolog, onkolog tutaj już w Polsce, żeby się tam spytać, jak to w Polsce wygląda. I ona, w ogóle nie rozmawiałam z nią o tym, co ten lekarz powiedział, tylko powiedziała mi zupełnie to samo. I powiedziała, no, ale jeżeli chcesz mieć dzieci, no to śmiało, no to teraz, że wiecie, mam trzydzieści cztery lata, nie? Więc też to, to trochę jest. Nie przełożę tego, nie? Na za dziesięć lat, bo coś tam. I powiedziała mi, że no, no śmiało. I ja takie, bo on mnie wtedy zaskoczył i też yy, jakoś tak w ogóle nie wiedziałam, co się dzieje, natomiast tutaj już na spokojnie usiadłyśmy yy, i porozmawiałyśmy i powiedziałam jej yy, wszystko, co, co czuję, co uważam na ten temat, że no tak nie biorę za bardzo tego pod uwagę, bo się za bardzo, kurczę, jak to zabrzmi, za bardzo boję przyszłości, wiecie, że sporo złego może się wydarzyć i że to takie egoistyczne. Kurczę, że ja się popłaczę to zaraz? Chyba nie. Że to takie egoistyczne, dawać życie kolejnemu człowiekowi, kiedy nie wiadomo, co ze mną będzie, nie? Z jego mamą. I właśnie potrzebowałam dwóch lat, żeby dojść do momentu, gdzie, gdzie już tak nie myślę, że nie zakładam najgorszego. I nawet jeżeli mam, mam gdzieś w głowie opcję najgorszego, bardzo najgorszego, to jest plan, jak to zrobić, żeby, żeby trochę siebie uspokoić, że to dziecko, te dzieci będą mogły mieć <laughs> spoko życie, nie? No, nie wiem, jak to tak powiedzieć, wiecie, w miarę prosto. Um, I że jest sobie ciąża, jest sobie poród, potem połóg i w ogóle różne e, zawirowania z tym związane, bo wiadomo, dzieci są różne, szczególnie takie małe. Jedne śpią i w ogóle można spać i bez problemu, a inne wręcz przeciwnie i to są dwa zupełnie różne doświadczenia. Natomiast ona mi powiedziała coś takiego, że, mm, że ja ciągle żyję w strachu. Takim, że ja się bardzo boję wybiegać w przód. Ja, y, ja już to zau- zauważyłam wcześniej, ja też dlatego się zgłosiłam do, e, między innymi dlatego do pani psychoonkolog już dawno, dawno, że mm, wiecie co, zaczęłam, zaczęłam różne kursy, żeby trochę tak analitycznie się porozwijać i miałam taką wizję. Jeden kurs trwał rok i drugi trwał ponad rok. Nie pamiętam ile. Chodzi mi, że był to długi okres. I ja miałam takie, hmm, że, że skąd ja wiem, co będzie za rok? Że po co ja to robię, jeżeli za rok ja mogę mieć nawrót, ja mogę nie żyć, w ogóle wszystko co najgorsze. Że mm, nie miałam czegoś takiego, no fajnie jest, to będą nowe kwalifikacje, wiecie, tutaj nowe jakieś mm, możliwości zarobku, rozwoju, czegokolwiek, tylko było takie, to nie ma sensu, to nie ma sensu. I nawet, wiecie, to było, nawet nie mogę powiedzieć, że coś dużego, no ale musiałam mm, cały rok nad tym pracować, ale nawet takie rozmowy typu yy, spotkamy się ze znajomymi i oni mówią, ej, dobra, może yy, za rok, czy tam za półtora roku, yy, że będziemy przez ten czas coś tam odkładać pieniądze, bla, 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 bla. Wszystko sobie zaplanujemy, yy, urlopy i yy, gdzieś tam polecimy. To chyba miała być Tajlandia. I ja w mojej głowie automatycznie miałam coś takiego, no jak? Za półtora roku? Możliwe, że nawet jeszcze później ten wyjazd by był, za półtora roku, za dwa, że no tak, no fajnie, wy będziecie żyć, ale ja to nie wiem. I mm, właśnie, no tak jak już chyba trzeci raz <laughs> mówię, że sporo mi zajęło, żeby to sobie poukładać, że wiecie, każdy z nas, ktoś może być mega, mega zdrową osobą i w ogóle wszystko jest okej, może wyjść na zewnątrz i zostać potrąconym przez cokolwiek, nie? Przez jakikolwiek pojazd. Ktoś może być w nieodpowiednim miejscu, w nieodpowiednim czasie, z nieodpowiednimi ludźmi. Naprawdę może się stać bardzo, bardzo dużo. I ja się czuję bardzo dobrze. Leczenie skończyłam no już niedługo będziemy obchodzić trzy lata. Nie pamiętam kiedy dokładnie, to było jakoś tam chyba zimą. Luty? Nie wiem, muszę to sprawdzić. I to będą trzy lata. Więc już trochę tego czasu minęło. Na początku lekarze mówili, że no, że można poczekać, można poczekać ten rok. Ja, dla mnie rok to było zdecydowanie za mało, ale bardziej jeżeli chodzi o głowę. Tak więc ja wiem, że też mogą się pojawić komentarze typu ja bym tak nie mogła. Nie, ja bym tak nie mogła. I Wiem to, bo też jestem na grupach, gdzie dziewczyny opowiadają o swoich doświadczeniach i o tym, jak teraz żyją. I gdy pojawia się temat dziecka, dzieci, bo wiecie, chłoniaki często mają młodsze osoby i to nie jest coś niezwykłego, to te komentarze są zawsze takie bardzo podzielone. I też tam właśnie jest, jest część typu ja bym tak nie mogła, ja bym nie zaryzykowała. A jest druga część, która jednak ryzykuje i stawia na to życie, bo nie zakłada, że nie no ja przecież, no to prawie na pewno będę miała nawrót. Nie, nie, to za rok, za dwa, a za pięć to już na pewno mnie nie będzie. I mm, chciałabym być, i wydaje mi się, że już właśnie bardziej przechodzę <laughs> do tej grupy bardziej pozytywnej, bo też y, trochę musiałam to podeprzeć dla swojego mózgu y, właśnie różnymi badaniami. I na szczęście wychodzą cały czas badania y, dotyczące y, tych leków, które ja brałam, jeżeli chodzi o immunoterapię i jak one wpływają na dalsze życie. Jak mało jest mm, nawrotów w stosunku do innych typów leczeń. I jest to bardzo takie podbudowujące i ja też się bardzo dobrze czuję. Nie mam jakichkolwiek przesłanek, żeby, żeby coś tam się działo. Oczywistym jest to, że może być super, a potem nagle pu, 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 i koniec, no nie? Ale też, jeżeli bym miała nawrót, to od razu mnie to nie przekreśla, że wiecie, już o, do, do piachu, żegnamy się, no nie? Tylko byśmy walczyli dalej. Um, zrobiła mi się taka gadka nowotworowa, ale myślę, że no też przez wiele lat, wiele lat, trzy, <laughs> był o tym ten kanał. Dalej jest w tytule i pokazuje, jak wygląda to życie po. No i tak wygląda. Można być w ciąży. Kurier przyszedł i nie wiem, o czym <laughs> mówiłam, nie wiem, na czym byłam, ale wydaje mi się, że już mogę na tym zakończyć. Są kolejne tygodnie. Będę pewnie coś tam dopowiadała. Witajcie z powrotem. Witajcie. Też kiedyś poodpowiadam na komentarze, które dostałam pod tym ostatnim filmem, bo niektóre były takie, że zrobiłam sobie tam screena, ale potem je skasowałam, bo bardzo mocno wprowadzały w błąd. I czasem nie wierzę, że ludzie mogą napisać coś takiego. No naprawdę, nie wiem, co ludzie mają we łbie, ale coś tam się dzieje, coś tam się dzieje. No, to w jakichś tam kolejnych odcinkach życzę Wam oczywiście bardzo dużo zdrowia i wydaje mi się, że ten film pójdzie w Mikołajki. Ho, ho, ho! To zdrówka i widzimy się za tydzień. Pa, pa! A i dajcie znać, co tam u Was, no pewnie też się trochę zmieniło.